Widzieliście tę szopkę, którą miasto Gdańsk odwaliło wokół popularnego baru na plaży? Postawili wokół niego płot.
Tak miasto próbuje zamknąć bar na plaży w Gdańsku.
Na patencie ogródka piwnego wyrosła nam regularna knajpa. Nie możemy się na to zgodzić. To nie są dzikie lata 90., że każdy po prostu robi, co chce.
Kultowy bar na plaży w Jelitkowie został ogrodzony na wniosek tamtejszego magistratu. Przedsiębiorca zawnioskował o zabudowę terenu, na które miasto z jakiegoś powodu nie wyraziło zgody. Przedsiębiorca mimo to zdecydował się na postawienie zamkniętego małego obiektu gastronomicznego, na co miasto wezwało do rozbiórki. Ludzie ochoczo z tego miejsca korzystają na tyle intensywnie, że właściciel nie przejmuje się i może na spokojnie płacić mandaty.
Za nic kary i mandaty są w tym momencie, kiedy utarg z jednego dnia po prostu pokrywa wszelkie koszty.
Więc co wymyślili sprytni urzędnicy? Postawili płot, który właściciel także usunął.
Płot, który urząd postawił w piątek rano, w piątek po południu już zniknął, rozebrany przez pracowników baru.
Taki
Znów otwarte i gra muzyka. Do wieczora w piątek. W sobotni poranek płot się pojawia. Urząd nie rezygnuje.
Mamy dzień świstaka. Sytuacja się powtarza.
Płot stanął, powieszono zakazy wstępu. Po chwili już ich nie było. Ale żeby nie było, miasto zastosowało środki wzmocnienia, łańcuchy, tak? I kłódki. To zajęło jakąś godzinę.
Po tylu latach funkcjonowania i zadowalania mieszkańców nie można było się jakoś dogadać, tylko trzeba było z przedsiębiorcy zrobić wroga publicznego numer jeden. A najlepsze, jak dumny pan urzędnik chwali się do kamery, że
Trudniliśmy, jak mogliśmy na dzisiaj, poradzili sobie. Cóż, 2-0 dla nich, ale to nie jest koniec sprawy.
słyszycie to? To jest ich oficjalna misja. Nie pomagać, nie wspierać, nie szukać rozwiązań, tylko przeszkadzać. I to jest cała Polska w pigułce. Z jednej strony mamy przedsiębiorcę, który zapewnia miejsca pracy i tworzy atrakcje dla turystów, która ożywia całą okolicę. A z drugiej strony mamy betonowy urząd, którego wyraźnie jedyną ambicją jest to, aby niszczyć to, czego nie są w stanie kontrolować. Dlatego mocno trzymam kciuki za tego gościa, że zarobi na tyle dużo pieniędzy w tym sezonie, że w następnym to on wybuduje płot wokół magistratu w Gdańsku i to oni nie będą nikomu przeszkadzać. Po prostu obserwuj.